Siemaneczko, jest godzina trzynasta, nie no, dwunasta i właśnie przestało padać. <laughs> Idziemy sobie. Gdzie idziemy?
Idziemy ogarnąć kartę SIM, gdyż za ten... Było w którymś odcinku, że zapłaciliśmy trzy razy za internet, za doładowanie, e, więc powinnam mieć jakiś zylion giga internetu, ale dostałam informację, że została zablokowana moja karta SIM ze względu na to, że się nie zgadza adres. Więc w ogóle wyłączyli mi internet, wyłączyli mi jakiekolwiek połączenie, no po prostu zablokowali mi kartę SIM. Także idziemy do punkciu... Punkciu! <laughs> Idziemy do punktu ogarnąć temat.
Więcej o jedzeniu. Gościa widziałem już. On w skuterach był, nie? Hello, good morning. Gosia, co zamówiłaś do jedzenia?
Tak. Zamówiłam jedno roti z czymś, zamówiłam dwa falafelki, zamówiłam... Ale już widzę, że tego nie dostanę w tej formie, w której chciałam.
O, patrz.
Thank you.
Thank you. Ty dostałaś coś takiego?
Tak, no dostałam tego roti na pewno.
Ja wziąłem coś takiego.
Ogólnie falafelki zamówiłam dwa.
Okej.
Zamówiłam też ogólnie fasolkę, rybkę, dal.
Też wziąłem rybkę i dal. Eee, I jesteśmy w takiej miejscówce właśnie. O, patrzcie, jak to wygląda. Tak, bardzo miejscowa, lokalna. Wygląda ciekawie. I zobaczymy, czy jedzonko jest smaczne. Póki co, to co spróbowałaś, jest smaczne?
Jest okej.
Thank you.
Ale na pewno jest trochę gorsza. Hmm? Curry
Co jeszcze ci przyszło?
Mam fasolkę.
No.
Mm. Curry. Surprise, surprise. Ale pachnie bardzo ładnie. Mm.
Będzie pewnie ostra.
Nie, nie. Nie jest ostra, ale za to mam rybę.
Nie?
I ogólnie jest bardzo na, na Sri Lance jest cała kategoria dań, które się nazywają deviled, czyli po diabelsku.
To wygląda, jakby była bardzo.
I ogólnie my już mieliśmy raz okazję spróbować kurczaka w tym wydaniu i jest super ostry. Jakby te dania słyną z tego, że są jeszcze bardziej ostre niż normalne ostre tutaj dania. Więc oczywiście dla mnie jest to zazwyczaj przesada gruba. I podejrzewam, że tak to się skończy teraz.
Że ja to dojem. O.
No, będzie jadał.
Thank you. Przenieśliśmy się kilka, tak naprawdę kilkanaście, dwadzieścia kilometrów dalej na południe i znaleźliśmy taką chatę w ogóle przez przypadek w środku dżungli. W sensie w lesie. Niesamowite, patrzcie, jak to jest super. Nie mamy tutaj e, zbyt dobrego internetu, nie mamy tutaj klimatyzacji. Natomiast jest mega przyjemnie, jest tak... Lubię, podoba się dla mnie, patrzcie na... No patrzcie, gdzie sobie... Tam jest jakiś paździerz postawiony, ale Wow. Także dzisiaj po raz kolejny misja skuter, idziemy znaleźć skuter i spróbujemy chwilę pojeździć. Pokażemy wam, wam okolice. Tutaj Gocha znalazła też kilka fajnych miejscówek, które możemy odwiedzić. Mam nadzieję, że deszcz nie spadnie i będzie to możliwe. Natomiast zaczyna się tak naprawdę na samym początku tej niestety pory monsunowej, e, więc wiecie jak jest, dajemy z siebie wszystko i będziemy podejmować decyzje z podróżą, co robimy, jakie kolejne kroki podejmujemy. Pewnie na dniach będziemy was informować, gdzie lecimy dalej. Jakby ostatnio mamy takie podejście, że fit on trip, podążanie za deszczem. <laughs> No i tak, pada, nie pada, nie pada, pada. Więc postanowiliśmy, że przyjedziemy na jedną miejscówkę, którą Gosia chciała odwiedzić. Zrobimy tutaj zdjęcie i tyle. I tyle. I tyle. Przyjechaliśmy zrobić zdjęcie, Gocha. Takim po dzisiaj potworem jeździmy. Niesamowity motor.
Ja mam kask z tonikiem!
Jesteś szybka. Gosia, jesteś szybka. No i Gocha chciała się powiesić na tej linie. <laughs> Na, na tej palmie. Zrobić sobie takie uuu, siup. Ale... Ale... Tak. Aha. <laughs> Tak. I tam w ogóle możecie zobaczyć, tu powinni być rybacy. Za chwilę się zapytam. Excuse me? At what time people fishing here?
Uh, five five thirty.
How?
Five thirty. Five thirty.
five thirty, like sunset time.
Yeah. Yeah.
Okay, thank you. Czyli o zachodzie słońca będziemy tutaj oglądać rybaków polujących na ryby. A tymczasem yy, mam nadzieję, że mój plecak dostał wodą. Mam nadzieję, że aparat się nie spierdzielił. No i tak będziesz, Gocha, sobie skakać? Chłopaki charge'ują za to chyba dwa dolary za bujnięcie się. Jedno?
Dwa dolary. Trzy bujnięcia.
Trzy bujnięcia. Okej. Trzy bujnięcia.
No dobra, robimy to!
A i pod zdjęcia niestety jest słabe światło, więc chyba przyjdziemy dopiero na sunset. A Gocha wyczaiła żółwia.
Żółw!
I
Tam jest!
gdzie? Ja nie widzę.
Szkoropam tam!
A, widzę buzię w tym żółwiu. <laughs>
A co on w tych falach łączy? Przecież miota nim pewnie.
Biedny żółw. Nie no, on tu żyje, to chyba nie biedny.
Przyzwyczajony myślisz? Przecież patrz, jaki to ocean jest raz.
No i my po raz kolejny sobie tak jeździmy troszkę w sumie bez celu, ale naszym celem jest właśnie sama w sobie jazda. Droga jest celem samym w sobie. Jest przepięknie, przecudownie. Eee, chciałem tylko pokazać właśnie kawałek tej dżungli, w której jedziemy, żeby się, żebyśmy nie stracili tego wspaniałego wspomnienia. Szukamy słoni w Jarzębinie, ale niestety za dobrze się ukrywają. Więc, więc tak, tu Gocha zaraz pokażę trochę więcej, co się dzieje dookoła, jak sobie ludzie mieszkają. No, bardzo na pograniczu miasta ze wsią, z dżunglą. <laughs> Chyba że dojechaliśmy do jakiegoś miejsca, także Gocha.
I don't know.
Gocha. Pokaż tam z drugiej perspektywy. Przejażdżka przez rzekę. Afrykańska lepianka. Masajowie tu chyba mieszkają. O, jacyś ludzie. A my przyjechaliśmy na świątynię, która nazywa się Galketiya Temple. I podczas kolonizacji Sri Lanki przez Holendrów w tym miejscu czterech mnichów broniło się przez sześć dni i siedem nocy. E, a tak naprawdę to nie. <laughs> Co, Gozia?
To jest właśnie świątynia lankijska i ci mnisi.
Ale ich tu nie ma nawet. Ja myślę, że to jest w ogóle jakaś opuszczona sytuacja, albo nie wiem, poza sezonem, nie ma co jak zarabiać na turystach, to wszyscy poszli. Nie, ale no, myślę, że jakieś opuszczone miejsce, bo tutaj widać, że tu życia nie ma. Tylko jest pies i jakieś pranie wisi, więc
Więc jest życie. No i mamy Buddę.
dla odmiany.
Z widokiem na morze. Tam byliśmy wczoraj. A tu jesteśmy dzisiaj. Ale bez sensu. Kochani, ja biorę to na klatę totalnie. Jakby komentarze typu ten vlog jest o niczym, ja wiem.
Ale staramy się. Bo po prostu jakby o jedzonku może coś nagramy, co?
O jedzonku, o tym jak pracujemy przed komputerami.
Gdzie chcesz pracować, jak tu nigdzie nie ma internetu?
No więc do tego zmierzam. Tak. Ładno jest, tak. Fajnie. No i przyjechaliśmy do kolejnego miejsca, to będzie jakaś plażka i jakaś kolejna świątynia. Natomiast widać, że jest tutaj dużo ludzi. I kilka osób już polecało nam tą miejscówkę. To nazywa się Jungle Beach, więc sprawdźmy to. No i jesteśmy w świątyni pokoju. Peace Pagoda, tak zwana. No i dzisiaj jeszcze jest podobno jakiś dzień proroka, święto. Dlatego też nie udało nam się kupić karty SIM. No i świątynia z takim widokiem. No i przedstawione są różne sceny z życia e, Buddy. Dużo ludzi, e, uczniów prawdopodobnie. E, wszyscy są ubrani na biało z tego powodu święta. A ja jestem jedyną osobą ubraną całą na czarno. Jak widzicie, ludzie, którzy przychodzą, składają kwiatki w, w ofierze tutaj i modlą się. I właśnie zaczyna się chyba jakiś obrządek, bo dzwon zabił albo tylko i wyłącznie dziecko się nim bawiło. Prawdopodobnie. I uciekło. No i na teren świątyń nie wolno wchodzić w butach. Wszyscy zostawiają swoje tutaj. Ja butów nie mam, więc szedłem na luzaku. Natomiast niestety Gocha była zbyt skąpo ubrana, żeby ją wpuścili, <laughs> także ja poszedłem tylko nagrać sytuację, która się tam wydarza, żeby pokazać wam. I idziemy zobaczyć tą słynną Jungle Beach. No, droga to niezła ślizgawka, jeszcze biorąc pod uwagę to, że jesteśmy na boso.
Mm, niam, niam, błotko. Znając moje szczęście, wiemy, co się zaraz wydarzy. O, jak sobie idą ładnie ludzie za rączkę wszyscy. Ślicznie, ślicznie. Dałaś radę, Gocha, super. Tylko pytanie teraz brzmi, czemu oni wszyscy sobie stąd idą? Czy się albo coś zaczęło, albo coś się skończyło gdzieś indziej? Jak ci się wydaje?
Nie wiem, ale niech sobie idą, bo mnie tak wkurwiają tym swoim po prostu łażeniem bez sensu.
Znaczy, idę.
Czy to nie jest logiczne, że najpierw, żeby jakby... No wchodzisz na ścieżkę, jak ktoś na niej jest, no to ja nie wiem czego, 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 no jak
Dobra, <laughs> dobra, bo blokujesz.
pchają się.
Także to jest plaża, którą polecali e, wszyscy w różnych poradnikach i ludzie, od których pożyczyliśmy skuter. Gocha też znalazła. Jak ci się podoba, Gocha, plaża?
No płotna, no ładna plaża, no. Tylko wszędzie są śmieci ludzie, więc... Myślę, że wolę jak znajdujemy sobie plażki we własnym zakresie.
No i bardzo zabawne, ja uwielbiam, jak ludzie w takich kupach stoją w tym, w wodzie sobie tak. To jest świetne. Jak takie słonie, nie? Się moczą. Fajnie jest się moczyć. I szu. No i do, tak przyszliśmy i nagle zrobiło się milion dzieci. I właśnie gadamy z Gochą. Kurde, czy oni nigdy nie widzieli plaży? W sensie, wiadomo, że dzieci zawsze się będą cieszyć, natomiast skąd są te wycieczki? Może ze środka wyspy? Przyjechali tutaj specjalnie właśnie się pomodlić na Dzień Proroka i skorzystać z plaży? Jak wam się wydaje? Dajcie znaka w komentarzach. A tam jest jeszcze więcej dzieci. I więcej dzieci. I więcej dzieci. I Gocha na drzewie. No i wjechał warzywniaczek. Patrzcie, jakie fajne banany, ale nie te, te drugie. <laughs>
Can we have two? Two like this. A co byśmy jeszcze wzięli? Dragon fruita byśmy zjedli?
Zjadł...
Awokado byśmy zjedli? Mango stanka?
Tak, tak. No ja bym zjadł dragon fruita i tego banana na pewno. I zjadłbym na pewno jajka.
Nie wiem, to...
Ale jajek tutaj nie ma, natomiast pójdziemy zjeść jajka. Także od razu, od razu po warzywniaku poszliśmy na siłownię i w sumie tak skończyliśmy nasz wspaniały dzień. Tymczasem ja montuję filmy, wrzucam zaległości, bo demonetyzacja i w ogóle. Kochani, oglądajcie reklamy. Błagam, oglądajcie te nieszczęsne reklamy, wtedy będziecie mieli na pewno, myślę, że będziemy się może nie bardziej starać, bo i tak się staram robić codziennie jakieś rzeczy i je nagrywać jak najlepiej. O. <laughs> <laughs> Dzisiaj miałem wstać rano na jogę, a potem wychodzą takie rzeczy. No także oglądajcie reklamy i możliwe, że odpalimy Patronite'a znowu, ale to się jeszcze zobaczy. Także dzięki wielkie, że jesteście. Jesteście najlepsi, dawajcie znaka w komentarzach i jesteście super. To wy jesteście super.